PolishFans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz odzież-uliczna.pl i marka Octagon. Kibice mieleckiej Stali mają dość przestoju związanego z pandemią i organizują doping pod stadionem na meczu z Cracovią. Posłuchajcie ich komunikatu. Ważny komunikat dla każdej osoby uważającej się za fanatyka naszej Stali. Akcja Dopingujemy jedną połowę. Prosimy o przeczytanie posta i potraktowanie sprawy jako priorytet. Parę dni temu decyzją rządu zostało zniesione wiele obostrzeń. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby otworzyć na przykład teatry, które są pomieszczeniami zamkniętymi, gdzie ryzyko zakażenia wirusem jest o wiele większe niż w przypadku stadionów, w kwestii których nie poczyniono żadnych kroków i nadal są zamknięte. Wszystkim nam zabiera się atmosferę i przywilej kibicowania, czyli to, co kochamy najbardziej. Kluby tracą środki z wpływów za bilety, lecz mimo tego nie podejmuje się rozmów w tym temacie. Na tę chwilę nie znamy nawet zbliżonych terminów czy jakichkolwiek innych założeń odnośnie powrotu na trybuny. Dodatkowo jesteśmy w sytuacji, w której nasza drużyna jak nigdy potrzebuje wsparcia przed ważnymi i ciężkimi meczami o punkty. Mamy dość przestoju i pandemii, dlatego wychodzimy z ciekawą inicjatywą. Aby wspomóc naszych piłkarzy w walce o punkty, organizujemy na najbliższym meczu domowym z Cracovią Kraków, to jest 19 lutego w piątek, zorganizowany doping przez jedną połowę spod stadionu. Jeśli uważasz się za fanatyka i nic nie stoi na przeszkodzie, abyś z nami wsparł drużynę, twoim obowiązkiem jest zjawić się 17:30 na zbiórce pod Domem Kultury. Oczywiście wszyscy muszą pamiętać o zachowaniu bezpiecznych odległości i przestrzeganiu wymogów sanitarnych. Pamiętajcie, Stal Mielec to my. Oni walczą na boisku, my nie bądźmy bierni poza nim. 19 lutego piątek, Dom Kultury, godzina 17:30. Obecność obowiązkowa. Zachęcamy również inne ekipy do przyłączenia się do akcji. Udostępniamy, namawiamy znajomych. Pokażmy, że dla wielu z nas kibicowanie jest czymś więcej niż życiową pasją. To nieodłączna część naszego życia, która została nam zabrana i nie wiemy, kiedy wróci na właściwe tory. Na profilu Chłopcy ze Stali pojawiła się nawet filmowa zapowiedź. Zobaczcie!
Wszyscy pod stadion! Stal Mielec, wszyscy pod stadion! Wszyscy pod stadion! Stal Mielec, wszyscy pod stadion! Było, będzie, jest! Było, będzie, jest! Było, będzie, jest! Tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Cracovią tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Cracovią tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo!
Piłka nożna! Dla kibiców! Piłka nożna! Dla kibiców!
Na dzień przed spotkaniem mieleccy fani przekazali kilka ważnych informacji. Spotykamy się o 17:30 w parku za Domem Kultury. Stosujemy się do wskazówek i poleceń osób, które będą prowadzić doping i przeprowadzą przemarsz pod stadion. Nie będziemy tolerować samowolki i zachowań sprzecznym z tym, co zostanie ustalone na zbiórce. Bezwzględnie stosujemy się do zachowania zasad sanitarnych związanych z koronawirusem, mianowicie zachowanie bezpiecznej odległości, założone maseczki. Jeśli chcesz kręcić aferę, bo jesteś twardym antymaseczkowcem, idź szukaj afery i atencji gdzie indziej. My idziemy dopingować zespół, nie zmieniać system i szukać prowokacji. Pod stadionem zajmujemy miejsce wskazane przez prowadzących doping, pod żadnym pozorem nie przemieszczamy się poza inne strefy. Pamiętamy o kulturalnym dopingu i zachowaniu. Po zakończeniu pierwszej połowy opuszczamy strefę, na której będzie prowadzony doping, zostawiając po sobie porządek. O godzinie 19:45 otwieramy trunki, świętując zwycięstwo i konkretnie wykonaną misję. Kibice Stali wystosowali również ważny apel do całej kibicowskiej Polski. Posłuchajcie uważnie. Mając na uwadze dobro ruchu kibicowskiego w Polsce, jako organizator dzisiejszej akcji chcieliśmy przekazać parę słów i poprosić o refleksję nad obecną sytuacją. Apelujemy do całej braci kibicowskiej w Polsce o włączenie się do akcji i pokazanie swojego sprzeciwu, a jednocześnie wsparcia dla swojej ukochanej drużyny. Będąc obojętnym wobec otaczającej nas sytuacji, sami dajemy przyzwolenie na działania odbierające nam radość kibicowania. Prócz luźnych pogadanek przez rządzących nie wykonuje się żadnych konkretnych ruchów oraz nie wskazuje dat naszego powrotu na trybuny. Stadiony są cały czas zamknięte, gdzie wiele innych podobnych instytucji o dużym natężeniu osób funkcjonuje normalnie. Co może być kolejnym ruchem, skoro cały czas jesteśmy spychani przez władzę na drugi plan? Dlatego apelujemy o reakcję. W takich sytuacjach podziały schodzą na drugi plan. Niejednokrotnie przy różnego rodzaju ogólnopolskich akcjach potrafiliśmy pokazać, jak wielką, a zarazem solidarną grupą jesteśmy. Walczmy o swoje. Jeśli zgadzasz się z nami i popierasz naszą akcję, udostępnij post. W tym przypadku oczywiście udostępnijcie ten materiał. Jako największy kanał kibicowski w Polsce podpisujemy się pod apelem Stali Mielec. Czas na Was. Przejdźmy do kolejnego tematu. Derby Łodzi w MMA? Wszystko to za sprawą pojedynku na gali Octagon No Mercy 10. Reprezentant łódzkiego Widzewa Piotr Drozdowski w klatce spotka się z Jakubem Jasińskim, który reprezentuje barwy łódzkiego klubu sportowego. Na kibicowskim profilu Widzewiaków Wiara spod zegara pojawił się taki oto wpis. Już w najbliższą sobotę na gali Octagon No Mercy 10 reprezentant Czerwonej Armii, żyrardowianin Piotr Drozdowski stoczy pojedynek z Kidziorem z Zatorów. Zachęcamy do kibicowania fighterowi z Żyrardowa oraz kupowania transmisji pay-per-view.
Natomiast kibicowski profil ŁKS Aleksandrów o swoim reprezentancie napisał: Jakub Jasiński z klubu Zenit Fit Fabrik Łódź to zawodnik, który zawita do zawodowego oktagonu po raz pierwszy w karierze. Lecz jego solidna postawa w amatorskiej karierze daje gwarancję, że nie sprzeda tanio skóry w klatce Gala Octagon No Mercy 10 Gold Edition i bardzo zmotywowany idzie w tej walce po zwycięstwo. Bardzo jesteśmy ciekawi tego starcia, a wy jak myślicie, kto zwycięży? Dajcie znać w komentarzu. Żeby było jeszcze ciekawiej, na tej samej gali wystąpią także przedstawiciele innych ekip kibicowskich takich jak Górnik Zabrze, ROW Rybnik, Pogoń Lębork, BKS Bielsko czy też Zagłębie Sosnowiec. Warto oglądać. Gala odbędzie się już w sobotę 20 lutego w systemie pay-per-view. Start o godzinie 18. Koszt to 20 zł. Specjalny link dla widzów PolishFans TV znajdziecie w opisie filmu i przypiętym komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górze pod filmem dla rozwoju kanału. Zapraszamy! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.